Siema, witam Was. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać mój staw na Sylwestra. O, także omówimy sobie, co tu mamy. No to mamy tutaj szeleczki do Thunder Kinga, jeszcze z zeszłego roku, single shoty, cztery, nie, trzy opakowania C cztery. Tutaj dwie paczuszki T P dwa, Blitz Ramsy i, i niebieskie Titan Blitzy trzy. Tutaj mamy karabinek z C cztery z dwóch paczek, tam jest na końcu yy, dwa Dumbumy, tak, parę T P dwa i Exploder. Yy, później tak, mamy dalej w prawo yy, P S piąteczki, szarki, Tuneo Blue, T B pięć, tam z tyłu jeszcze yy, są piszczki, no te rakietki piszczące, nie? Yy, Explodery cztery, yy, mam więcej ich, tylko no nie, nie wyciągłem, jeszcze dwie paczki będą, tak? I yy, o, tutaj dalej trochę. Yy, tutaj mamy jeszcze Screamy trzy S i Funkenschlagi trzy. Cztery paczuszki. Raz, dwa, trzy, cztery. Rakiet Blast z Dino. O, różdżka, którą, <laughs> która mi jeszcze została i którą pokazuję. Dalej mamy hamerki, pikolaki, czyli Piccolo od Tropika. Tutaj mamy Signalosy trzy zero i Nitratę dwa. Blitzschlage. Nie wiem, czy mówiłem o korsarzach, ale korsary. Emitery od Tropika, Uzi, Kometa, jakieś pikolaki Black, Petard, Klaska i dwie paczuszki pisz, piszcz, piszczków funkowe i klaskowe. I tu mamy jeszcze jakieś petardy. O, luzem. Takie o. No i na, e, na finał, no na dwunastą Gladiator. Do odpalenia jeszcze A C A wyrzutnia. O, i tutaj jeszcze przekręcę. O, wyrzutnia Bloom. E, też z Dino. E, I dinozaur od Dinozaur S R Pyro, piętnaście strzałów, dwadzieścia milimetrów, rakietki Tiger. No i tak to wygląda.
Yy, Niedużo, nie, niedużo. Ale yy, za to wydaje mi się, że jakościowo, a nie chcę też przesadzać, wiadomo. Yy, Mi wystarczy yy, tyle, a zabawy będzie sporo, bo to jednak według mnie są jedne z lepszych produktów dostępnych lub które były <laughs> dostępne, no na przykład yy, szelki już nie dostaniecie, a są naprawdę fajne. A tu jeszcze właśnie różdżka <laughs> Magic Balls. Kolega jeszcze kupił więcej tego, także jeszcze będzie więcej różdżek, dużo par tych paczek i ee, piszczki chyba, jakieś tam duperele, no. Pirobajery. Dobra, także y, dzięki y, za oglądanie. Jak się stafik podoba, zostawcie łapeczkę y, i y, życzę wszystkim bezpiecznego Sylwestra, y, udanego i szczęśliwego nowego roku. Siema.